Siemaneczko mordeczki, z tej strony Kefix i witam w następnym odcinku z Zera do Gangstera. Ajajaj, oho, pan Calvin podjechał, ale to na razie jest nieważne. I widzowie, przepraszam bardzo, bardzo za tą że zaniedbałem trochę serii, ale teraz będzie o wiele lepiej. Teraz znowu zaczynamy, forma siedzi, bam i będzie git. Dobra, i widzowie, pamiętajcie o łapce w górze i subiku, bo dla rozwoju kanału. I zapraszam do oglądania. Siemano Billy, co tam u ciebie? Kurde, Calvin widzę, że podjechał.
Siema, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ho, się przywitać.
Dobra, chodź do Calvina. Ty, a gdzie jest w ogóle Jack?
Nie mam pojęcia.
A Liam?
Nie ma go?
Nie wiem.
Na dole może?
Nie wiem. Chodźmy, Jack ma nad nami pokój czy ten? Nie, nad nami.
Pod nami.
Albo mu oddaliśmy.
Nad, sorry.
Ale czy tato już w ogóle do domu wrócił, nie? Więc trzeba, no musimy znowu tam mieć na górze.
Okej.
Znaczy w sumie to nie, dobra. Gdzie jest Jack? Jack? Halo, Jack? Jackson. Michael Jackson. Ej, nie ma go. Dobra, może on na dole jest, chodź, chodź na dół.
Dobra, ho.
Dobra, widzowie, nie ma nigdzie niestety Jacka. Ani Liama, ale Jack może jest za tym, ale nie wiem, gdzie jest Liam, może też jest na dole. Dobra, to my idziemy szybko, szybko. Dawaj, chodź szybko, bo widziałem, że ten podjechał.
Dobra, dobra.
Ten, Calvin. Turururu. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Pyk. Kurde. No i co jest? Ej, gdzie? Siema, Calvin!
Cześć, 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 Tony.
Co tam u ciebie?
No, widzisz, tutaj sobie parę rzeczy przywiozłem. Doszło mnie, że mi się napad i mam pewną informację.
Siema.
Oj, sorry.
No. Mamy dzisiaj właśnie te przygotowania robić.
Pamiętacie Liama?
Właśnie, dzisiaj robimy przygotowywanie.
Liama?
Co? No? Pamiętam.
No, Liam nie żyje.
Co? Jak to?
Serio? Co?
No, nie żyje.
A wiesz, a jak umarł?
Generalnie nie było mnie pewien okres czasu, no i pojechałem tak właściwie do jednego z moich ziomków, nie?
Co, widzowie?
Mhm.
W skrócie, Liam nie żyje, bo po prostu go rozstrzelali. No.
Ale kto?
Generalnie to gość stwierdził sobie, że pojedzie sobie na znasz Families, taki gang, nie?
No, oczywiście, no.
Gość pojechał sobie sprzedawać tam zioło, no i go rozstrzelali.
O Boże.
Kaput, koniec.
Ja.
A właśnie ten ziomek to jest właśnie od Families, bo z Families no, mamy dobre stosunki jakby dyplomatyczne, że tak powiem.
Dobra, no ale rozumiem, że go Dobra.
I Liam nie żyje, także
A gdzie jest w ogóle Jack?
Jack, on chyba żyje, nie? Nie słyszałem, żeby...
No on żyje, ale ja nie wiem, gdzie on jest. Dobra, na razie nieważne.
Dobra, a propos, słyszałem, że robi się napad.
No.
Tam.
Tutaj, zobaczcie sobie w bagażniku, macie, słuchajcie, kamizelki kuloodporne.
Przygotowania dzisiaj. Uuu.
Nowe, jeszcze lepsze.
Przebieramy się w ten strój, co było na Kaju?
Tak.
Tak, tak.
Także nowe kamizelki będą lepsze o wiele, weź sobie.
To ja biorę. Nie, to mogę tu zostawić na razie?
Zostaw, ja mam to wiesz co, to jest wszystko w pudłach, nie?
Dobra.
Także na chillu.
Dobra, rozumiem, no.
No i to tyle, nie?
Git. Dobra, to co, lecimy? Gdzieś?
A propos, dobra, mamy w ogóle rzeczy do tego jubilera całego?
A co? No właśnie nie, nie mamy nic.
Macie, no to <laughs> stary, to się wszystko ogarnie, mam pewne znajomości, właściwie to...
Ale właśnie Billy ma podobno hakera.
A właśnie, a widzieliście moją nową furę?
Ta. No niezła.
Co? A jakiś tuning jakby nowy czy coś.
Powiem ci tak, pamiętasz moją starą furę?
Tak, no.
No...
Znowu? Znowu, panie Calvin? Tak sobie rozrzucasz pieniędzmi?
No, troszeczkę, że tak powiem, straciłem.
Nawet masz rejestrację ze swoim imieniem.
No oczywiście, zawsze miałem. Zawsze miałem.
Dobra, to
Kurde,
Ale
nieważne.
dobra.
zobaczcie, patrzcie to.
Yo, co jest?
I powiem ci tak, to jest najszybsza fura, to jest tak podkręcana przez moich kolegów mechaników. Czekaj, poczekaj tutaj chwilę, dobra?
Dobra.
Kurde.
Nie no, wsiadaj, wsiadaj, lecimy od razu.
Czy wsiadasz z nami? Wsiadaj.
A właśnie,
Siadam, kurde, oczywiście.
To jedziemy od razu, to jestem w barwach.
umówmy się z tym. Umówmy się z tym.
Czekaj, zadzwonię.
Patrzcie to.
Ej, Calvin, bo ty nie jesteś w barwach w ogóle, nie, w sensie maski, w sumie ja też nie mam maski.
No właśnie o to chodzi. Jak oceniacie moc? Jest mega szybka, nie? Także uważajcie, uwaga.
No, jest, jest.
No kurde, czuć to.
Żeby nas policja nie złapała.
Dobra, nie, zarąbiste jest akurat.
Dobra, tylko musiałbym się przebrać, mam ciuchy w bagażu, nie? To spokojnie.
Dobra, dobra, to się przebieraj.
No dobra, spoko, spoko.
To zaraz pojedziemy się przebrać, tylko właściwie musimy pojechać w to miejsce swoją drogą. Z czego to wiem, to on urzęduje bardziej chyba na Grove Street? W sumie poczekajcie, zadzwonię się, przebiorę, dobra?
Dobra.
To czekaj, zajedziemy gdzieś może, nie będę się tylko ulicy się przebierał. To gdzieś tutaj zajedziemy. Jakieś, nie wiem, jakieś... Tu... O, to policja jest, dobra, to jednak nie.
O, no.
<laughs> To może nie tutaj, to może nie tutaj.
<laughs> No, może nie, może lepiej nie.
Czekaj, gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu. O, tu się przebiorę, dobra. Poczekajcie, ja zadzwonię do tej osoby, dobra?
Dobra, dobra.
Dobra, już się przebrałem trochę. No, czekaj, bagażnik domknę.
Ja sobie maskę założyłem.
Ja jeszcze nie, zaraz zamknę. Poczekaj, tego, muszę zadzwonić do niego, poczekaj.
Dobra, no to czekamy.
Witam, witam. Ja po te rzeczy, wie pan po co. Dobra. Zaraz tam będę. Pieniądze są, tak, mam pieniądze. No. Dobra. Do widzenia, do zobaczenia. Lecimy, dawać, nie ma czasu.
Dobra, dobra.
Ale dawajcie.
Ła, o Boże, aż mi wygięło, sorry.
Co ty robisz?
Co tu się dzieje?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, wsiadaj.
Siadajcie, dobra. Tylko, no, generalnie to jedziemy pod molo generalnie.
Ale gdzie? Gdzie? A, pod molo.
Pod molo, no.
Dobra.
Lecimy pod molo. Musimy jakoś tutaj przyjechać. Właśnie, generalnie ja trochę wydam pieniędzy za ten napad i jakoś trzeba się procentowo dogadać. Nie?
No. I, ale także z hakerem trzeba też się.
No, a propos, to wszystko się dogada, nie?
Dobra, to ja tam do niego zadzwonię, jak będzie chwilę
Dobra, luz, luz, luz.
Ja jednak bym chciał trochę więcej pieniędzy za to, że tyle wydaje, nie?
czasu jakiegoś.
Oczywiście trochę na plus.
No, dobra no. Przecież robisz i tak z nami napad, to...
Słuchajcie, możemy się tu zakopać. Mamy gdzieś tu się z nim spotkać. Może, czekajcie, może nie... Au, może nie wjeżdżajmy to autem. Co myślicie?
To może nie po schodach, stary.
Wejdźmy tam, wejdźmy tam, no.
A mam być pod molo, także...
Co tu jest molo? Pod molo.
Podejrzane, jakbyście tam wjechali troszeczkę, nie?
Weź tutaj zaparkuj normalnie jak człowiek i znowu będziesz musiał
Dobra, weź to zaparkuj gdzieś.
Ta, weźmy to zaparkujmy.
jechać do mechanika.
O, oni mnie już tam chyba lubią. Dobra, chodźcie, czekajcie, zamknę auto, dobra, i lecimy, chodźcie, tylko maskę ubiorę.
Jesteś klientem miesiącu.
Poczekajcie chwilę.
Dawaj, ubieraj, ubieraj szybko.
Idźcie, idźcie, ja zaraz do was
Dobra, chodź, chodź, Billy.
Dobra.
dogonię was.
Kurde, Billy. <clears throat> Jakby co, to ja mam cały czas w kieszeni.
No co tam?
Wiadomo co.
Też, zawsze.
O Boże, widzowie, idziemy kupić te, no nie wiem, rzeczy potrzebne do napadu.
Dobra, dawać, lecimy. Wezmę sobie Skorpiona i możemy iść.
Do łapy bierzesz? Może tak...
Czego no?
Wziąć też tego? Dobra, to ja też biorę.
Ale do ręki chłopy, to są ludzie, to jest komisariat policji na tym molo.
Tu...
Co?
Co?
No tak. Tu wokół molo jest zaraz komisariat.
To zaraz wyjmiemy. Ej, faktycznie, to może być komisarz, dobra. Chodźcie szybciej, chodźcie, chodźcie.
To po prostu to pod molo
Chodźcie,
Dobra, dawajcie.
wyjmiemy.
chodźcie, chodźcie,
A jest tu ten, jakiś ten.
chodź, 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 chodź.
Van.
Czarny van. Czekaj, stójcie, stójcie. Halo?
Halo?
Dzień dobry, ja tutaj po te rzeczy. Wie pan jakie zresztą. Ma pan wszystko?
Dobra.
Laptop, wiertarka, torby.
Tak, wszystko jest. Wszystko jest w furgonetce.
I ile te rzeczy wyjdą jeszcze? Się muszę dowiedzieć.
Z 50 tysięcy.
Dobra, to tutaj daję tutaj. Chwilę.
Oni się tu rozliczą.
Dobra.
Wziął pan?
Wziąłem wszystko.
Dobra, to tyle. Jeszcze musimy to wziąć. Dobra, chłopaki, bierzemy boksy, dawać.
Dobra, dobra.
Dobra, bierzemy.
Wszystko macie w furgonetce.
Dobra. To poczekaj pan. A podjechałbyś pan w sumie pod parking?
Dobra.
Dobra, nie, no przeniesiemy to na luzie, na luzie.
Albo dobra już.
A co tu jest?
Bierz jeszcze ty. No tu wszystko jest.
Co tu jest?
To są trzy. Do widzenia.
Ale co tu? Do widzenia. Ale co nam jest potrzebne tak w ogóle?
Trzy boksy. No, tam są laptopy. Wszystko jest potrzebne, stary.
Bo haker nam jest potrzebny, wiesz, że haker nam jest potrzebny do kamer, nie?
Zobacz, wszystko powiedział. No to ogarniemy.
Ale my się włamujemy do sejfu, czy ukradamy biżuterię, bo ja nie wiem.
Generalnie to najszybciej było ukraść biżuterię. Mam normalnie takie, ja ci tłumaczę, tam jest sprzęt taki specjalny, który normalnie też szkło, no bezawaryjnie.
No i właśnie ja też bym tak zrobił. Jakieś łomy? Jakieś łomy czy coś takiego?
Tałomy, no my robimy to po cichu chyba, co? A nie na głośno.
No właśnie...
Tam chłopie, wiesz co to jest? Ja ci w ogóle mogę powiedzieć, co to jest.
No.
Specjalny sprzęt do szkła, żeby nie robił w ogóle, wiesz, alarmu. Po prostu sobie tniesz szkło, jest zero alarmu, no i tyle. I sobie bierzesz biżuterię, bierzesz w torbę, laptopa potrzebujemy do wyłączenia kamer tam, bo i tak haker też będzie musiał mieć tego laptopa, wiadomo, ale my też.
Tak, dobra. I uciekamy. Tak, no.
Dobra, biorę to, siadamy i teraz gdzie jedziemy?
To co, lecimy?
Ej, teraz muszę tego hakera ogarniać, co?
To mamy jakiś kontakt do tego hakera?
Dawajcie.
No ja mam, ja mam, ja mam.
No ten, Billy ma, no.
Dobra, Billy, gdzie to jest? Dawaj.
To czekaj, czekaj. Ja zadzwonię do niego.
Ja to zacznę jeepku, no. A swoją drogą to chcecie coś zjeść może? Byśmy podjechali.
Nie, ja nie jestem głodny.
To potem, to nie, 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 nie.
Nie teraz, nie teraz, no.
Na pewno? Dobra, w sumie jestem trochę głodny, ale...
Halo, Lesti? No. Czekaj chwilę.
Hmm?
Ej, gdzie mam się spotkać z nim? Bo się pytał.
Może w jego chacie czy coś?
W jego chacie? Ma jakąś chatę może?
Dobra, to my podjedziemy tam do ciebie. No. Dobra. Tak jak mówiliśmy. Dobra, siema.
Zobaczymy, jak to jeździ. O kurde. O Boże, o Boże!
<laughs> Ej, uważaj! Calvin!
Nie spodziewałem się, że to ma taką moc.
Dobra.
No, co więcej powiem. Gdzie mamy jechać?
Czekaj, to znaczy ci tam na GPS-ie.
Dobra. Ej, to tu?
To zaraz prawo.
W prawo?
No nie, nie teraz, nie teraz, nie teraz.
Nie, nie, nie tu, nie tu.
Może zaznaczone na GPS-ie, stary.
No dobra, ale stary, to są Cripsi.
Kurde, właśnie.
Stary, twój kolega to jest jakiś Crips, czy co?
Nie, stary, nie.
A to jest obok Cripsów. Znaczy...
Nie, to jest dalej teren Cripsów, to jest dalej teren Cripsów jakby. Gdzie teraz?
I tu w prawo.
W prawo? Nie, dobra, chłopaki, musimy jakoś coś zrobić. Czekajcie, musimy coś wymyśleć, my już tak sobie wejść.
Może zostawmy tu gdzieś auto.
No właśnie, dlatego mówicie, że to tu.
I wejdźmy tam po cichu.
Zaparkujemy, no, czekajcie, sobie trochę pod prąd. Teraz po prostu zejdźmy tutaj i pobiegnijmy, dobra?
Dobra, tylko mamy maski, od razu mówię.
Dawać, długa.
Najwyżej klama w łapie, klama w łapie, dawajcie.
Ała, co jest? Lecimy, dobra, weźcie skorpion, weźcie sobie broń, ja biorę skorpiona.
Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest?
No, lecimy.
Za Billim, za
No nie wiem,
Chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Billim.
Chodźcie za mną.
prowadź. Daś cicho, ci. Zauważyć.
Dobra.
Nie widzicie żadnego Cripsa?
Nie, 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 ale ich tu mniej mieszka.
Nie ma.
Oni bardziej na lewej ulicy.
No wiadomo, ale to jest ich teren, nie?
No.
Mogą w każdej chwili tu być. I gdzie on ma ten dom na tym jeepu?
Tutaj, po lewej zaraz.
Tutaj?
To szybko, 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 szybko.
Dobra. Dawaj, bo to jest w środku.
Tu? Tu?
Tak.
Dobra, chodzimy. Halo, jest tu ktoś?
Chowajcie, chowajcie. Halo?
Halo?
Lester, siema.
O, siema Billy!
Siema, stary.
Siema Billy. Siema Billy.
Witam, to co, załatwisz dla nas?
Napad, tak?
Tak.
Na jubiler kasyno, jak?
Tak, na jubilera masz wyłączyć tam im, że najlepiej kamery nie działały.
No. No.
I dostaniesz z tego 5% napadu.
5?
5.
Mhm.
No trochę mało, nie?
Ale pamiętaj, że to jest około 350 tysięcy, jak to sprzedamy. To policz sobie je, to będziesz miał trochę pieniędzy, będziesz miał.
No ja bym wolał na przykład 10, nie?
Ale ja mam inną propozycję, patrz. Ty po prostu włączysz, co nie? Ja też trochę się znam, nie? Twoim zadaniem jest na pewno zrobić jakiś mini blackout, coś takiego.
No.
Ale głównie musisz włączyć alarm w całym po prostu tym jubilerze, tak jakby.
Właśnie.
Kamery ja się tym zajmę, bo ja takie rzeczy umiem. Rozumiesz?
Dobra.
I generalnie, jeśli będzie goniła nas policja, musisz ogarnąć, żeby odpalił się alarm w banku.
No.
Żeby policja pojechała na napad na bank. Wymyślimy coś takiego, zrobimy taki fake napad. Po prostu jakimś cudem musisz odpalić, że robi się tam napad, co nie? Że sygnał z napadu, co nie?
No, no, kumam.
Przy jakiejś flece, przy w ogóle... Niech to będzie fleka w środku miasta. Aby cała policja skupiła się na tym. Ona przyjeżdża, widzi, że nikogo tam nie ma, że to fałszywy alarm.
Sorry.
I oni po prostu przyjeżdżają głównie, no nie mają pojęcia, że jest jakiś napad na jubilera. Jeśli będziemy uciekać, wiadomo, że jakoś odpali się ten alarm, nie? Nie możemy zrobić tego tak totalnie po cichu. Także to jest twoje zadanie, rozumiesz?
No, rozumiem, rozumiem.
Także zgadzasz się na te 5%? Mówię. Tylko włączyć alarm i fałszywy alarm zrobić w banku jakimś. Czaisz?
No dobra, może być, no.
Dobra, generalnie będziemy wtedy gadać na radiu. Także tego, podamy ci wszystko, poda ci Billy, mam nadzieję, nie?
Kurde, widzowie, no tutaj
Billy, jesteś w nim kontakcie?
Dobra, dobra.
sprawy, no grube, można tak powiedzieć.
Także Billy poda ci wszelkie jakieś kody do radia, inne rzeczy i to tyle, nie?
Dobra, spoko, spoko, do zrobienia.
To jesteśmy w kontakcie.
Tak.
Dobra, to tyle od nas. Trzymaj się.
Dobra. Miłego.
No,
Miłego.
Miłego.
dzięki.
Dobra, chłopaki.
No ja za bardzo nie porozmawiałem, nie? <laughs>
No.
Dobra, wyciągajcie, wyciągajcie, wyciągajcie.
Robiłeś kiedyś w ogóle napad? Dobra, chodźcie, ej, czekajcie, bo my jesteśmy...
No, na sklep z wami, nie pamiętacie?
Za mną, za mną, za mną, za mną.
A ten dom wtedy? Pamiętasz?
Nie? O Jezu.
O.
Zapomniałem kompletnie o tym Billy.
Chodź, chodź.
Dobra, chodź szybko.
Wtedy jeszcze chyba tego nie było w domu Calvina. Znaczy w domu, na ośce.
Nie, nie było wtedy.
A co robiliście?
No wtedy jeszcze we więzieniu był. No, napad na dom.
Ten napad na dom takiego typa.
O.
A, nieważne.
To ciekawe.
Który chciał rozwalić bluesów.
Ech, siadać. O, no i bardzo dobrze go zniszczyliście. Czy tam zniszczyliście,
Dobra,
Miał te wszystkie
nie, tylko grabiliście.
dawaj.
papiery, my w sumie nadal mamy te papiery. Na bluesów i ogólnie.
Chciałem skoczyć.
O, to nie jest.
Policja tam nas mogła wjechać, jeżeli on by to podał. Dobra, to teraz może jedziemy
Dobra, teraz...
Dobra.
obczaić teren, co? Na...
Najpierw trzeba pojechać raz, poczekać, aż się ściemni, nie możemy sobie tak w biały dzień tam pojechać. Dobra, mam pomysł. Pojedźmy na ośkę, obgadajmy procenty i cały plan napadu. Znaczy, w sumie obgadajmy najpierw procenty na ośce, dobra?
Mhm.
Przebierzmy się nie w barwy najlepiej chyba.
A Jack? Jack będzie z nami robił?
No, jak chce, to niech robi, nie? Tylko dostanie mi procent.
Będzie.
Tylko musimy ustalić procenty właśnie.
Dobra, dobra.
Ubierzmy to, co było właśnie na Perico.
Dobra, czyli jedziemy na ośkę, dzwońcie po tego Jacka, co nie? Musimy obgadać procenty.
No to powinien być na ośce, mam nadzieję, że jest. Możesz podjechać.
Trzeba zadzwonić, czy...
No i rolę. Zadzwoń ktoś, jak ktoś może.
Dobra, mogę zadzwonić.
A to szybkie, Jezus.
No.
Halo, Jack? Jesteś na ośce? Dobra, siema.
Jest?
Tak, jest, jest, jest.
Dobra, czyli jak jest na ośce, to w sumie git. Czyli obgadamy procenty i role, co wy na to? Kto co robi?
Dobra, dobra, git.
Git.
Dobra, czekajcie, jedziemy i no. Dobra, za chwilę dojedziemy.
Dobra. Nie dajecie mi tyle i tyle i kropka.
No co ty pieprzysz, stary?
No.
No ale no...
Dobra, przestańcie się tak kłócić. Dobra, ustalmy pewne rzeczy, tak? Czyli ustalmy. 5% ma ten Lester twój, tak? Czy jak on tam się nazywa?
No 5%, tak.
Dobra, mamy 95% do rozdania.
Jezu.
Proponuję zrobić tak. Ja wydałem najwięcej w sumie na ten napad, więc powiedzmy, że ja będę miał 25%, tak? No to już mamy 30. Kolejne 20% dostaje. No, niech dostanie w sumie. Kto ma mniej pieniędzy, tak właściwie?
No ja mam najmniej praktycznie.
Załatwiłem hakera. Ale załatwiłem hakera.
Albo Jack.
No, ty załatwiłeś hakera. Dobra, zróbmy tak. Obaj dostajecie po 20, czyli mamy, mamy już, czekaj, 25, 20, 20, czyli mam 65, czyli, czekaj, to też źle wyjdzie.
Mam jeszcze 5 dla tego Lestera.
Musimy jakoś równiej to zrobić. No tak, no.
Czyli 7, no, czyli 70 już mam zajęte.
Czyli ja, powiedzmy, że mam 30, Lester ma 5, ty masz 20, Billy, ten, Tony ma 20, ile zostaje dla tego Jake'a? Boże, matematyka jest ciężka.
No 30, to zróbmy może tak, że ja i Tony będą mieć po 25, a nowy będzie mieć 20.
Serio tak wyjdzie? Poczekajcie, muszę wziąć kalkulator. <laughs> Nigdy nie umiałem liczyć pieniędzy.
<laughs>
Poczekajcie. Gdzieś tu gdzieś. O, jest komputer. Dobra, chodźcie tu do komputera, to przeliczę w kalkulatorze. Ja nie mogę. Dlatego <laughs> widać skutki, że nie chodziłem do szkoły. Dobra, to jeszcze raz przeanalizujmy. Dobra?
No.
Ja... Lester ma 5, tak?
No.
Ja będę miał 30. Ty będziesz miał 20. Tony będzie miał 20. No i wychodzi nam 50, 75, czyli 25 zostaje dla. Dobra, inny mam pomysł. Po prostu 25% dostanie Tony. Ja dostaję, czyli tak, ja dostaję 30, Tony dostaje 25, a reszta dostaje 20 oprócz hakera.
Mhm.
Nie licząc, nie?
No dobra.
No dobra, git.
I generalnie łup, który obstawiam, który tam będzie, to będzie około 350, 300, Boże, mówi się, 350 tysięcy. Także, no,
Co? O kurde.
No tak.
co ty myślisz, że na jubiler to co, 100 tysięcy dostaniesz? Stary. No, także tak, teraz trzeba wyznaczyć rolę w sumie.
No.
Ja mogę być tam takim hakerem na miejscu w sumie, czyli będę, wiecie, tam te kamery wyłączę, nie?
To ja rozwalam biżuterię i w ogóle, ale po cichu.
Ja. Tak.
Dobra, a ja się zajmę ochroniarzami.
No, plus, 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 plus.
A ja z Jackiem będę rozwalał ten, bo my jesteśmy tu najkrócej.
Tak, no i super, dobra.
Nie, nie, stary, stary.
Auto na napad, o tym się nie martwcie generalnie, to ogarnę. Jakiś auto napad ogarnę.
Ale posłuchaj, kierowcy, no bo...
Ej, ale to żeby się tam dużo zmieściło, jakieś pojemne to auto.
No tak, ja ogarnę to auto, spokojnie.
A kierowcy?
Wszystko będzie ogarnięte. No, kierowcą będzie, no, może zrobić, że będzie i Jack.
No to...
Czy tam, jak ty masz Jack, Jack, zawsze nie wiem.
Jack.
Jack, ale Jack, ty może też ze mną rozwalaj te...
Jack.
Albo dobra, no to po prostu ty będziesz kierowcą.
Ale przecież kierowca też chodzi do środka. My wszyscy chodzimy do środka.
No właśnie, ja bym zrobił tak, że wtedy będzie szybciej, jeśli kierowca nie będzie w środku. O wiele będzie szybciej.
Ja bym proponował, że on po prostu będzie przenosił łup jak najszybciej do auta.
No dobra, to ja będę mu podawał po prostu te rzeczy.
Git?
Dobra?
Dobra, dobra. Auto ogarnę jakieś, spróbuję ogarnąć
Tylko jakieś niezawolne, nie?
od Majkiego.
Ja jakby co... A, dobra. Jakby co, to ja w moim warsztacie mam kilka takich SUV-ów, co nie?
Mhm.
Na sprzedaż albo coś, więc mogę coś ogarnąć.
Tylko chodzi o to, żebyśmy też uciekli, jak nas będzie goniła policja, no to ja generalnie bym preferował coś szybszego, nie?
Dobra. Kurde, widzowie, Tony też teraz zestresowany.
A łup się zmieści na spokojnie, nie? Bo to jest biżuteria, pamiętajcie, to jest małe. To wystarczy wziąć 3 torby i wziąć jakąś szybszą furę.
W następnym odcinku, no... Już chyba w następnym odcinku będzie napad na jubilera, więc się zacierajcie rączki.
Ja mojego Dodge'a nie wezmę. Ale Majki generalnie ma jakąś furę, znając życie. Bo Majki generalnie ma komis samochodowy, no i też no dużo z tego zarabia, nie? I generalnie jest taka szansa, żeby nam jakieś auto po prostu pożyczył, nie? Tylko blachy trzeba zdjąć i wszystko. Czajcie.
No, ja czaję.
Dobra, auto to ja się zajmę, resztą też się zajmę. Idziemy teraz na obchody i resztę potem przegadamy,
A stroje
Dobra, jak się ubieramy?
ok?
mamy wszystko?
Jak się ubieramy?
Generalnie przydałoby się ubrać...
Weźmy jakoś normalnie się ubierzmy.
Możemy i w barwy w sumie, ale...
Ja jestem normalnie ubrany, ja jestem
No to będzie trochę podejrzane.
Ja też jestem normalny.
normalnie.
To ja też, tylko że ten, maskę zdejmę.
Tylko że maskę, przecież czerwony to też jest zwykły kolor, nie?
Dobra, to zdejmijcie maski i jedziemy, dawać. Lecimy.
Dobra, czekajcie, zdejmę maskę.
Dobra.
Dobra, to ja już będę czekał w aucie.
Chodź, Jack. Dobra, widzowie, my szybko lecimy. Dawaj, Jack, szybciej! Dawaj, chodź. Jack, idziesz?
Już muszę się przebrać.
Dobra, no to dawaj szybko. Dobra, widzowie, to my szybko lecimy na te obchody. No i widzowie, jeszcze raz wam przypominam o łapce w górze i subiku. To też na rozwój kanału, tak? Widzicie, jak już się w ogóle stało mglisto. Tyle się tam kurde kłócili, że to szok.
Siadaj.
Oni tam się jeszcze przebierają chyba.
Czekamy na resztę. Dobra, to czekaj, to poczekamy.
Szybko poczekamy, dawaj, dawaj.
Kurde, jak ciemno.
No już jeszcze jakoś glisto tak jest.
Jest 21, nie?
No.
Pamiętaj.
Siema, jestem.
Idealna pogoda do obchodów.
Wsiadaj, wsiadaj.
Lepszej nie mogliśmy mieć, tak szczerze.
O, przebrałeś się, Jack?
Siadaj, siadaj.
Dobra.
Właśnie widzę, że dobra.
To dawajcie.
To jedziemy.
Tylko nie wchodzimy tam do środka, nie?
No, pogrzało cię?
No, zobaczcie stan dookoła i tak dalej.
Dobra. Tak, no, dobra.
Idziemy, możemy przez szybę popatrzeć. O.
Dobra, jakoś tak, no.
I którędy można uciec, jakieś wyjścia awaryjne i tak dalej.
Dobra, to generalnie wam pokażę, jaki mam...
Zobaczyć.
Kurde, ściemniło się już bardziej trochę, ale dobra.
Dojeżdżamy, to chyba tu. No właśnie widzę, dobra, słuchajcie.
Ale to dobrze, to dobrze, to dobrze.
Tu jest ten cały jubiler generalnie.
Tu jest, weź tak dalej stań, żeby... Bo, ale mnie tym autem będzie.
Poczekajcie, ja to wolę objechać najpierw. Najpierw chcę zobaczyć jakieś... Policję, słyszycie?
To jest policja.
Teraz jest jeszcze otwarty jubiler, nie?
Teraz no już chłopie, jest północ, wątpię, żeby był. Teraz to tam siedzi ochrona, chłopie. Czekajcie, tu jest w ogóle wejście. O, to też ciekawe.
Dobra. Pewnie są kamery.
O, zdjęcia będę robił.
Jakieś awaryjne.
Róbcie właśnie zdjęcia, rób,
Ta, porób zdjęcie, no. To
To robię
rób, rób, no.
niech Jack robi.
zdjęcia.
To weź zrób, Jack. Dobra.
Zajedźmy sobie tutaj i stańmy, się przejdziemy.
Dobra, to wy tam obczajajcie, co nie?
No.
No.
A ja tam wejdę z tą ukrytą kamerą i zobaczymy, co tam można
No. Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, dobra.
i gdzie. I będę poszukać kamer. Dobra, lecimy.
Dobra, ale gdzie ta kamera ma?
Ukrytą kamerę masz?
Mam.
Gdzie tu kamerę masz jakby?
W bluzie mam. Taka malutka jest naprawdę.
W bluzie. O, to git, dobra.
Dobra.
Tak na bluzie, bliżej szyi.
To ty pójdziesz do środka, dobra? Ty pójdziesz do środka, my będziemy chodzić.
Dobra.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
To ja sobie tak idę, jakby nigdy nic.
Dobra, dobra, to chodź, chodź, chodź.
Dobra, to po cichu, po cichu, po cichu. Dobra, widzę teraz akcja po cichu. Chodź, chodź, chodź.
Gdzie on idzie?
Chodź, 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 chodź. Gdzie ten Jack poszedł? Jack!
On idzie? Jak to nie mogę? Ciszej.
Jack, chodź!
Kubki, ciszej, ciszej, ciszej. Chodźcie za mną, dawaj, długa, długa.
Chodź, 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 Jack, szybko.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Ej, dobra, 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 dawaj, dawaj.
Daj ciszej. O, są ludzie, dobra. To musimy normalnie się zachować, chodź. Chodźcie, chodźcie do środka. Zobaczcie, to są jubilerów, zobaczcie, tutaj ludzie co oglądają. Ale, o, jest, patrz.
Dobra, niech ten Billy wchodzi.
Wszedł?
Weszedł chyba, no.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A jak panu dzień mija?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O, dobra, wrócił.
Biegnie.
Wsiadaj, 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 my już czekaliśmy w aucie.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Nagrało się, nagrało się, nagrało się.
Tak? Dobra, dobra, dobra.
I jak?
Chyba z 5 kamer mają.
Ile?
5 kamer. Dobra.
O kurde.
Wszystko na nagraniu jest.
Poczekajcie, teraz musimy pojechać na ośkę i to przegadać.
Dobra.
Czyli tak, kamery wszystkie widziałeś, tak?
Tak, widziałem wszystkie.
Ja to już ogarnę, dobra.
Dobra, widzowie, i to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górze i subiku i do następnego. Siema.